Cześć, witam, XGROSZ z tej strony, witam na kanale Krypto Kamikaze. Mamy dzisiaj czternastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego i zacznę dzisiaj od takiej brutalnej prawdy o krypto, a następnie przejdziemy do bardziej rozrywkowej części naszego, naszej audycji, a więc nie wiem, obcy kontra Predator, czy Predator kontra Schwarzenegger, jakkolwiek chcecie. Otóż hexymalista kontra XGrosz. A więc będzie hexymalista kontra XGrosz w drugiej części tej audycji, ale taka, taka krótka wzmianka, o czym tutaj mi chodzi, o co chodzi w tej brutalnej prawdzie, jeżeli chodzi o krypto. I wiele osób tego, wiele osób to po prostu nie dostrzega, pomija lub po prostu oceniając coś ze swojego pryzmatu, ze swojego punktu widzenia, ze swojego poziomu rozumowania, totalnie nie widzi tego i, i dlatego pomija, nie rozumie, mówi zupełnie coś, co jest mylne. Otóż ogólnie komunikacja służy nie tylko do wymiany informacji, ale również do zrozumienia emocji i inteligencji stojących po obu stronach tej informacji. Gdybyśmy tak w taki sposób sobie to rozłożyli na czynniki pierwsze, to mamy taki podstawowy fundament tego, o czym zawsze mówię, a więc o, o interpretowaniu informacji, które dostajemy. A jeżeli chodzi o brutalną prawdę w świecie tradycyjnym, jak i w świecie krypto, to wyobraź sobie, wyobraź sobie, wyobraź sobie, że istnieje jakaś firma, która nazywa się na przykład Czarny Kamień. I ta firma jest właścicielem prawie połowy, połowy aktywów, które są na świecie. A więc jeżeli ta firma chce się utrzymywać ciągle na szczycie, jeżeli by taka firma istniała, jeżeli ta firma chciałaby się utrzymywać na szczycie, a skoro jest i kontroluje połowę aktywów, a więc kontroluje zarówno i przemysł zbrojeniowy, jak i przemysł medyczny, jak i przemysł powiedzmy, jak i informacje, a więc przepływ informacji, a więc wszystkie media i tak dalej, i tak dalej, to w takim razie wyobraźmy sobie, że nagle coś jest poza kontrolą tej firmy i w jaki sposób w takim razie podjąć odpowiednie kroki, aby, aby zapewnić sobie odpowiednie wejście w, w pozycję czegoś, czego jeszcze nie kontrolujemy. A więc skoro kontrolujemy informacje, to możemy w takim razie sprawić, że płynność, a więc tak zwane owce, że płynność będzie podążała w kierunku, w którym my chcemy, aby podążała. Skoro jeżeli potrafimy napędzić strach naszymi mediami, to potrafimy sprzedać produkt, który jest totalnie fikcją, jeżeli potrafimy i tak dalej, i tak dalej, prawda? Ale teraz wyobraźmy sobie, że w świecie krypto wyglądać to może tak lub wyglądało do tej pory tak lub będzie wyglądało tak, jakkolwiek to sobie chcemy zinterpretować, że informacja sprawi, że płynność odpłynie lub przypłynie. I teraz, jeżeli nie ma płynności, cena, cena, jeżeli nie ma płynności, jeżeli nie ma puli odbiorców, jeżeli nie ma zainteresowania, to co się dzieje? To wartość tego czegoś, to cena tego czegoś po prostu spada. Po prostu cisza jest, wszystko tak umiera własnym, własną śmiercią. I tak też mieliśmy z Bitcoinem. Ten Bitcoin umierał własną śmiercią kilka razy już, kiedy wszystko ucichało, kiedy nagle na kanałach krypto nie było w ogóle ruchu, nikt się już nie interesował tak jakby krypto. I nagle co? I nagle informacja sprawia, że zwiększa się pula odbiorców, zwiększa się zainteresowanie, a to sprawia wzrost płynności, ale, a, czyli przypływ nowych pieniędzy na ten rynek. I teraz, jeżeli jesteś kimś, w cudzysłowie smart money, co kontroluje takie oto e, przepływy, choćby samą informacją, to e, możesz zrobić w bardzo prosty sposób tak, że przy odpływie, to co Buffett zawsze mówi, to co wszyscy zresztą mówią, jeżeli się leje krew, to wtedy idziesz na zakupy. A jeżeli jest wielka euforia, to wtedy sprzedajesz. Czyli brutalna prawda, o czym chcę powiedzieć, tak już nie, nie owijając i nie tworząc do tego historii, to jest smart money powoduje, że informacja umiera, smart money wchodzi na rynek, wtedy smart money nakręca informacje, co zwiększa ilość odbiorców, co zwiększa zainteresowania, co sprawia wzrost płynności i co? I smart money korzysta z tej płynności, aby wyciągnąć tą wartość i, i odpłynąć z pieniędzmi. Więc jest to coś, co, co warto sobie przemyśleć, więc to takie nasze dywagacje, czy będzie następna hossa, czy będzie bessa, czy jesteśmy w bessie, czy przejdziemy do hossy, czy już hossy nie będzie i tak dalej, i tak dalej. To warto sobie tak na spokojnie przemyśleć, co i w jaki sposób jest nam podawane na tacy. I zwykle, zwykle, i możecie to sobie nawet przeanalizować, w ogóle ludzie śmieją się z tego w memach na Twitterze, że na przykład, że taki ala Jim Cramer to jest taki antywskaźnik tego, co się wydarzy na rynku, czy, czy cokolwiek innego. Zwykle jest tak, że to, co jest nam podawane i popychane i wmuszane w nas, począwszy od Amber Gold poprzez kredyty frankowe, kończywszy na, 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 na eksperymencie szczepionkowym, to zwykle jest to, co my powinniśmy robić odwrotnie i na tym najlepiej wychodzimy. Więc wystarczy czasami robić odwrotnie niż wszyscy, aby, aby, aby wyjść na tym dobrze. Więc z tym Was zostawiam do przemyślenia, nie będę rozwijał tego tematu, to jest coś, co przydałaby się druga strona dyskusji, aby można tutaj było coś więcej rozwinąć. A teraz przejdźmy do bardziej rozrywkowej części naszego, naszego odcinka, a więc tak jak powiedziałem, hexymalista kontra xgrosz. I tutaj chciałem wrzucić, ok, gdzie tutaj jest? Ok. Hexymalista wrzucił tutaj takiego tweeta ala wrzucił rękawicę, a więc wrzucił mi rękawicę w stylu, że słuchaj, zaczynamy od pięciuset dolarów i ja lecę na, ja lecę na pokerze, ty lecisz na tradingu i kto pierwszy z pięciuset dolarów zrobi dziesięć tysięcy, prawda? A więc niesamowita, niesamowita, powiem, poprzeczka jest tak wysoko postawiona, że w ogóle, nie wiem, nawet gdybym był Kozakiewiczem z trzema tyczkami, to prawdopodobnie tej poprzeczki bym nie przeskoczył, ale to nie znaczy, że, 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 że się nie poleje tutaj krew i że nie mamy mieć tutaj jakiejś rozrywki w tym całym czasie. W końcu patrząc na poker, a pokera również znam, bo sporo grałem w pokera swego czasu, patrząc na poker, to z pięciuset do dziesięciu tysięcy też nie jest, też nie jest prosta sprawa, aby sobie od tak wystukać. Więc robimy tak, jeszcze z heksymalistą nie rozmawiałem bezpośrednio, ale jak tylko, tak napisałem, jak tylko skończy się tutaj nasz turniej, to skontaktujemy się i pogadamy sobie. Z tego co wiem, to on również teraz gdzieś się wybiera na wakacje, więc jak wróci z wakacji, a u mnie turniej się skończy, turniej, w którym teraz szalejemy, to, to co? To przyłożymy się do tego, do tego jakby naszego challenge'u i zobaczymy, w jaki sposób i kto jak to będzie rozgrywał. Nie wiem, czy będziemy sobie na przykład nagrywać swoje ruchy, czy, czy jakoś na, na żywo gdzieś to wrzucać i na Twitterze choćby pokazywać, w którym miejscu jesteśmy, jakie mamy, jakie mamy pozycje, z czym jesteśmy do przodu, ile jesteśmy do tyłu, ale będzie to ciekawe. Ja jestem bardzo ciekawy, jak to się wydarzy. Jeżeli chodzi o podwojenie, jeżeli chodzi o podwojenie swojej kwoty w tradingu, no to owszem, to jest, to jest coś, co już mi się nieraz udawało lub też tak jak tutaj Kowal napisał, nie ma dobrych traderów. Nie powinienem powiedzieć udawało, ponieważ um, tak jak tu kolega hexymalista zwraca uwagę, że jeżeli się uda, to znaczy, że, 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 że to nie jesteś dobry w tym, co robisz. Bo ja napisałem, że albo jesteś wybitny, albo oddajesz kapitał, a wszystko pomiędzy to jest droga od do. I tutaj uzupełnił Hexi, że jeszcze tak to wygląda, że albo masz wygrywającą strategię i wówczas długoterminowo jesteś na plus, albo oddajesz kapitał z chwilowymi wyskokami na plus. I to jest, i to jest bardzo ważne. To jest super uzupełnione właśnie to, co powiedziałem. Więc teraz, jeżeli chodzi o moją strategię tradingową, to mam swoją strategię i tutaj z tym, z tym sobie na przykład spokojnie bym sobie mógł poradzić, żeby pięćset po, po, pomnożyć razy dwa, to, to akurat to jest dla mnie bezproblemowe, ale e, zrobić dwadzieścia iks z pięciuset zrobić dziesięć tysięcy, to już jest, to już wymaga, tutaj wymagałoby to nie wiadomo ile czasu, albo po prostu wymaga podejścia bardziej, bardziej, że tak powiem, ryzykownego, czyli z większymi, z większymi, z podejmowaniem większych kroków i większego ryzyka, co wiąże się również z tym, że w każdej chwili można się wyzerować i, i zostać bez niczego. Podejrzewam i, i, i wiem, że podobnie może być również w pokerze. To też nie jest tak, że sobie możesz od tak rozrobić dwadzieścia iks z pięciuset na, na, na dziesięć tysięcy. Więc ciekawe, ciekawa, ciekawa, ciekawy nasz challenge i myślę, że będzie to, będzie dla wielu osób to nie tylko rozrywkowe, ale również może i nawet i pouczające. Więc jak tylko minie turniej, a my jesteśmy w tej chwili w dniu trzynastym, jak widzicie tutaj walczę o swoją pozycję tutaj na, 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 na podium pierwszych trzech miejsc. Jak wiecie, dla pierwszego miejsca pięćset, pięćset U S D T, dla drugiego trzysta pięćdziesiąt U S D T, dla trzeciego sto pięćdziesiąt U S D T i dla największego gracza, który zrobi największe obroty, pięćset U S D T. To jest, to jest coś, co tutaj walczymy między sobą, choćby tylko i wyłącznie w naszej drużynie. Oczywiście, jeżeli udałoby mi się wskoczyć gdzieś tutaj pomiędzy pierwsze, drugie a trzecie miejsce, to swoją, na, swoją nagrodę nie będę sam sobie przyznawał, prawda? Więc podam dalej, więc wtedy trzecie, czwarte będzie miało również, również jakąś nagrodę.
Ale co chciałem powiedzieć? Właśnie, że tutaj walczymy o to w swoim, w swoim, w swoim własnym gronie, ale jak tylko się skończy, skończy tutaj nasz turniej, no to wtedy bardzo chętnie z heksymalistą podniosę rękawice i, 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 i spróbuję, i spróbuję tutaj rozrywkowo podejść do tego, do tego challenge'u i zobaczyć, jak daleko zajdziemy. Może, może powinniśmy grać nawet, no, kto pierwszy, nie wiem, kto pierwszy przepieprzy kapitał, wtedy koniec i, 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 i wygrany. Może powinniśmy sobie ustalić jakąś nagrodę tutaj, nie wiem. Dogadamy się, jak tylko przyjdzie na to czas. Póki co każdy z nas ma swoje zajęcie. Nie ma dobrych traderów. Co do tego, to jeszcze znowu bym chciał powiedzieć, że hmm, definicji dobry trader. Ja, ja wam powiem, że ocenianie kogoś przez swój własny pryzmat to jest, to jest duży, duży, duży problem w, ogólnie w, w mentalności człowieka. To jest tak, jak ktoś mi pisze, to mówię mu, że okej, to ja biorę swoje trzydzieści Ethereum i wkładam w ekosystem Pulse Chaina, Pulse Xa, Hexa, a ktoś mi mówi pod spodem i pisze w, w komentarzu, Boże drogi, to on wcale nie ma żadnych trzydzieści Ethereum. No i dobra, no i tak napisał, może po prostu ocenia mnie przez swój pryzmat. Może, może, może nie mam trzydzieści Ethereum. Nie ma znaczenia, czy mam, czy nie mam. Nie muszę się nikomu spowiadać, co mam, co nie mam. Zresztą wiele osób również chciało widzieć mój, e, chciało widzieć mój e, statement. Pokaż statement, pokaż statement. Proszę bardzo, tutaj macie, chłopaki, mój statement, ci, co chcą widzieć mój statement na bieżąco. Więc tak to, tak to czasami wygląda. A więc e, gdzie tutaj jest ten, ten wpis? Aha. Chcesz nauczyć się wygrywania strategii. Pierwszy. Ankieta. To była ankieta. Ok, to była ankieta. Co prędzej, czy trading, czy poker. A następnie tutaj było ok, że to daje do myślenia i tutaj mnie Hexi gdzieś powiedział, ok, no to startujemy. No dobra, no to startujemy. Mam nadzieję, że to będzie takie bardziej rozrywkowe dla Was, przynajmniej na ten czas, co się nic specjalnie nie dzieje w świecie krypto takiego większego, chociaż cały czas się dzieje, bo pamiętajcie o tej brutalnej prawdzie, co mówiłem. Cały czas się dzieje, tylko to są takie, wiecie, odpływy i przypływy. W tej chwili smart money zajmuje pozycję. Następnie będzie przypływ płynności i co wtedy? Skorzystamy z tej płynności. Tak to wygląda. To jest brutalne, ale prawdziwe. Ale jak śpiewał znany polski operzysta Janusz, life is brutal. Na razie, trzymajcie się, cześć.